Witam panie i panowie, z tej strony soltys, Gamesmasters, Psychatog. Jesteśmy w drugiej rundzie drafta takiego szkoleniowego z M15. I w tym drafcie dostajemy naprawdę fajną rękę. Gramy deckiem biało-czarnym. Dostajemy naprawdę fajną rękę. To jest taka ręka, którą zawsze przygarnę chętnie. Szybki removal, szybki stworek i szybki draw. Więc naprawdę coś, czego taki deck chce. Bo jesteśmy w stanie szybko, że tak powiem, zabezpieczyć sobie dół przed jakimiś, prawda, niespodziankami i przy okazji jeszcze card advantage, prawda, możemy łatwiej dojść do tych naszych triplicate spiritsów i tak dalej, i tak dalej, prawda. No to jest akurat niebezpieczny gość. Jak widzicie, koleś gra <clears throat> podobnie jak nasz przeciwnik wcześniejszy, biało-niebieskim deckiem, ale już po pierwszej karcie widać, że ten biało-niebieski deck jest po prostu lepszy niż tamten. Oczywiście nie będziemy atakować, niech się chłopak, jak się chce wymienić, to przyjmie to w ciemno. Generalnie jest to taki koleś, którego prędzej lub później trzeba zabić, bo później się staje naprawdę niebezpieczny. Właśnie, kolejny, no okej. No, zagramy sobie Evolving Wilds w takim razie. Oczywiście nie będę atakował. Jak będzie chciał użyć całej tury, żeby mnie stapować, to super. Okej. To ja użyję całej tury, żeby mu zabić jednego. I poszukam sobie, myślę, Mountaina. No jak widzicie, poszukanie Mountaina nie było takie złe wcale. Teraz oczywiście możemy znowu postawić go przed wyborem. Albo tapuje i traci całą turę, albo atakuje i traci gościa, prawda? A więc dość przyjemnie.
No i zagramy sobie chyba tego Nightfire Gianta, tak mi się wydaje. Aczkolwiek nie, zagramy sobie chyba jednak Covenant, żeby troszkę się odbić z ilością stworów na stole i mieć opcję łatwiejszego zagrania. Co ja mówię? Zagramy sobie Triplicate Spirits. To miałem na myśli. Ale w tej sytuacji w sumie to nawet nie wiem, czy nie lepiej zagrać tego. Nie, chyba lepiej zagrać tak. Szczurki. I wytapować się. Zagrać sobie Triplicate Spirits. To nam daje fajną pozycję na stole. Mamy dużo też opcji na... O, Negate? Naprawdę? Okej. Negate'a w mainie bym nie przewidział, nawet gdybym... Prawda... Ale w sumie to nie jest tak źle, że ten Negate się pojawił, bo ja... Spectral Ward. O kurczę, no to gorzej. No z tą kartą nie wygramy, to możemy już być pewni, że nie wygramy z tą kartą. Niestety. Spectral Ward. No nie za bardzo jestem w stanie z tą erką nic zrobić, prawda? No gościu ma protekcję na każdy kolor. Ale spróbujemy w każdym razie coś podziałać jeszcze. Bo jestem na 3 ataki, prawda? Więc nie jestem w stanie z tym też wiele zrobić. No teraz na 2 ataki, prawda? Mhm. No dobra, nie ma co pokazywać mu kart. Wiemy, co ma. Tak naprawdę niestety jest to jedna z tych kart, na której ja nie jestem w stanie nic wsadzić. Nie ma takiej karty, która mnie jakby ratuje, oprócz Necrobite'a. Muszę włożyć na pewno Necrobite'a. Pillar of Light na jego deck jest słaby. Co jeszcze można wstawić? Maszynę chyba można wstawić, bo ona tapuje mu stwora bez względu, czy to jest bezkolorowa karta, prawda? Więc tapuje mu stwora ze Spectral Wardem. Natomiast można wywalić Tego Blood Hosta chyba. Jest dosyć słaby na jego deck. I spróbujemy tak. Tak chcemy zaczynać. No, myślę, że spokojnie możemy zacząć od Evolving Wilds po Mountaina. Potem Swift Claw, Swift Claw. A, oponent się rozłączył. Ale to przypuszczam, że tymczasowo. No generalnie rzecz biorąc, plan jest taki. Evolving Wilds, typ 3-1, typ 3-1, Sign in Blood, ewentualnie jak dobierzemy na przykład Triplicate Spirits, to oczywiście Triplicate Spirits w czwartej turze. Ale to jest chyba najlepsza opcja nasza. No nie wiem, co jeszcze ewentualnie można by. No bo granie pod tego Sign in Blood na starcie jest słabe, prawda? Tracimy jakby tempo na stole za dobranie dwóch kart, które zawsze możemy dobrać później, więc wydaje mi się, że tutaj nie ma takiej potrzeby, żeby w ten sposób postąpić. Lepiej po prostu mieć na stole dwa stwory 3-1 i dopiero później dobrać sobie karty w razie potrzeby. To jest chyba oczywiste. Natomiast wracając jeszcze do takich może uwag ogólnych, to musicie pamiętać o tym, że na Magic Online jest też dużo spryciarzy, prawda? Bo o tym nie wspominałem, a jest też wielu gości, którzy na przykład rozłączają się, prawda, na przykład, bo generalnie jest taka zasada, że po 10 minutach, jeżeli oponent się nie pojawi, to przegrywa. I często goście próbowali mnie już w ten sposób podejść, że na przykład się rozłączali, że niby ich wywaliło, tak, z internetu. I potem na przykład po tych 9 minutach się pojawiali i oczywiście liczyli na to, że mnie już nie będzie, że ja już uznałem, że po prostu ich wyrzuciło z internetu, że ja już powiedzmy będę robił co innego i nie zauważę tego, że po prostu oni wrócili i przez to to ja przegram przez czas, że jakby, no, że ja stracę te 10 minut nic nie robiąc, tak? Więc są tacy spryciarze, trzeba na to uważać. Są goście, którzy na przykład w momencie, kiedy ci zostało na timerze 10, na przykład, nie wiem, 20 sekund zaczynają ci zagadywać, tak? Albo tam, nie wiem, 2 minuty zaczynają z tobą rozmawiać jak z najlepszym przyjacielem, tak? Więc oczywiście jest dużo, dużo takich rzeczy, które trzeba gdzieś tam, można powiedzieć, takiego sobie wyrobić trochę, nawet nie tyle cwaniactwa, co antycwaniactwa na Magic Online, żeby właśnie uniknąć sytuacji i osób, które po prostu niekoniecznie jakby grają fair, które gdzieś tam Próbują cię na ten lub inny sposób, prawda, przegrać niekoniecznie, czy próbują cię pokonać niekoniecznie na zasadzie takiej, że po prostu samego grania, tylko właśnie przez jakąś tam nieuczciwość, przez jakieś tam podejście takie właśnie cwaniackie. Też trzeba pamiętać, że też oczywiście można brać w finałach tutaj tak zwane splity, ale one nie są nigdy zrobione na zasadzie tego, że masz jakiś przycisk, tylko musisz sam się dogadać z przeciwnikiem. Na przykład za pierwsze miejsce w drafcie 8-4 jest 8 boosterów, za drugie miejsce są 4 boostery, więc po prostu można się z przeciwnikiem dogadać, że bierzemy po 6 boosterów, tak, na przykład ja się poddaję, tak, powiedzmy, czy ty się poddajesz, tak, czy powiedzmy rzucamy kostką, ten kto wygra kostką, ten się poddaje, albo ten wygrywa i ten drugi się poddaje, prawda? Więc tu są różne konfiguracje, że trzeba tam trochę też z angielskiego, powiedzmy, takiej podstawy złapać, coś tam, żeby móc pogadać z oponentem czasami. No i to jest chyba tyle tak naprawdę, jak chodzi o całość, co bym mógł powiedzieć na temat tych takich dziwacznych, różnych sytuacji, powiedzmy, które warto znać, a które niekoniecznie są jakby elementem interfejsu czy samej gry, prawda? Tylko bardziej właśnie gdzieś tam tych relacji międzyludzkich, tak? Bo naprawdę jest cwaniaków sporo, sporo, naprawdę sporo. Już nie mówię o takich gościach, którzy na przykład przegrywają, prawda? I potem ci opowiadają całą historię, jak to mieli pecha, prawda? Tak byś ty nigdy wcześniej tego samego nie doznał, prawda? Więc oczywiście to jest zupełnie inny odbiór takiej historii, kiedy na przykład jesteśmy w gronie znajomych, prawda? I sobie tam opowiadamy o naszych bad beatach, a zupełnie inny, kiedy mi jakiś obcy gość zaczyna płakać, że po prostu mu nie poszło, tak? No więc tu jest pewien feler, prawda? W tym wszystkim. No okej. Oponent coś strasznie, że tak powiem, niemrawo się zabiera do grania, ale jego deck jest na pewno wyraźnie lepszy niż tamten UW. Tamto UW było po prostu takie bardzo ślamazarne, a on tutaj mi narzucił mocne tempo, prawda? No, ma tego negate'a też w mainie, który mi trochę zabolał, ale ten negate będzie nie zmienił, prawda? Ja bym nie był w stanie się jakby ścigać z tym Spectral Wardem. Jedyna szansa, żeby tę grę móc wygrać, to byłoby po prostu zdanie sobie sprawy z tego, że on tego Spectral Warda ma, tak? A to oczywiście jest niemożliwe, żeby sobie zdać sprawę, że akurat ma konkretną erkę tam, prawda, jakąś. Więc no, to byłby bardzo słaby plan. No jak widzicie, kolejny powód, teraz to tutaj zrobiłem kolejny dobry powód, żeby zagrywać tego Swiftclawa wcześniej. Teraz mogę zagrać Swiftclawa plus szczury, prawda?
Oponent, widzę, mocno myśli, czy blokować. Oczywiście nie będzie blokował. Jak to dokładnie działa? A, okej. No to nie jest jakieś wybitne. No akurat teraz powiedzmy jakieś tam opcje mu daje, prawda? Ale to jest takie dosyć rzadkie, ta karta. Jeszcze mam minus, okej. No to teraz jestem w stanie grać po prostu wokół. Jeszcze raz to sprawdzę tą kartę, żeby się nie przejechać. A, okej. No czyli mogę zaatakować spokojnie w ten sposób. I teraz jeżeli nie będzie miał landa, to po prostu zagrywam z końcem tury Raise the Alarm. Jeżeli ma negate'a, to super. Jeżeli nie ma, to odtapowuję się, zagrywam po prostu Ulcerate'a i zabijam go. Szuka sobie Spectral Ward, ok. No pechowo jest to, że po prostu nie mam za bardzo opcji obejść tego Spectral Warda inaczej niż po prostu próbując wyścigować się z nim, ścigać się z nim, tak? No więc to jest trochę problem. No dobra, no spróbujmy w ten sposób. No i teraz on straci dwa stwory, prawda? No i to jest jakiś plan, prawda? No oczywiście to nie jest jakiś świetny plan, ale jak on teraz nie ma jakiegoś stworka, no to jestem w stanie go bić za wiele, a on nie jest za bardzo w stanie oddawać. No oczywiście to jest takie bardzo ryzykowne, ale no ja nie jestem w stanie wygrać z tą kartą, z tym wardem inaczej niż po prostu tak, po prostu bijąc się z gościem, prawda? Więc No jego deck jest naprawdę przemyślany i nie chce mi się wierzyć, że to jest jego pierwszy draft w życiu. Wydaje mi się, że... Aha, to był błąd oczywiście. Nie powinienem atakować. Aha, nie, dobrze, dobrze, bo to jest przecież... Dobra, to nie jest założone na niego. Czyli dobrze, okej, za jeden mogę wbić. Mhm. Zagramy sobie tego jeszcze Swampa, bo jak dostanę Covenant in Blood, to chciałbym go móc odpalić razem z Alpha Strike'iem <clears throat> potencjalnym. Okej, Gargulec, jasne. No zaatakujemy tym szczurem na pewno. Zagramy kolejnego szczura. <clears throat> No niestety ma już czwarty land, więc <clears throat> jesteśmy coraz bliżej niestety wtopy. Bo jak założę na tego gościa Spectral Warda, to jest po nas. <clears throat> Chyba pora w ogóle atakować wszystkim powoli. Okej, Marked by Honor, okej. No Mind Rot nic mi nie daje niestety. No dobra, trzeba się wbijać po prostu. Mhm. Mind Rot mi nic nie daje niestety. No ale no i tak go muszę rzucić, tak naprawdę. Także no wydaje mi się, że ta gra raczej się skończy źle dla mnie. Wrócił Negate'a, to jest dobra informacja. W miarę dobra informacja. Ale jak ma jak dobierze ten land, no to jest po mnie oczywiście. Teraz zaatakuje za 7. Trinket, ok.
No teraz potrzebuję albo remowalu. No to nie jest niestety karta, która mi wygrywa grę. No niestety nie mogę nic zrobić w tej grze już. Przykre, ale prawdziwe. Bo on zaraz zagrywa tego Spectral Warda i ja jestem martwy. No ten koleś by mi dał radę oczywiście tutaj wygrać. Dałby mi wygrać radę Covenant of Blood. No i chyba tyle. No niestety, jego deck po prostu był bardzo fajnie przemyślany i ten Spectral Ward to jest taka karta, która po prostu sama wygrywa grę, jak widzicie, bo nie jesteś w stanie nic z nią zrobić, prawda? No i tyle. To czekamy na kolejną rundę, co poradzić. Nawet jak widać w takich wypadkach czasami się zdarza, ale widać, że jego deck był bardzo przemyślany i nie sądzę, aby ten człowiek, ten Green Nugget, był początkującym drafterem. Raczej to jest jednak gość, który po prostu się bawi właśnie w tych Swissach, ale jednak coś sądzę, że coś mi się wydaje, że jednak za dobry deck jak na Swiss, tak? Bo jednak widać, że to każda karta była tam mocno przemyślana i to jest widać już, powiedzmy, troszkę wyższa szkoła jazdy.